Czytanie z księgi proroka Izajasza. Z kim moglibyście mnie porównać, tak, żeby mi dorównał, mówi Święty. Podnieście oczy w górę i patrzcie, kto stworzył te gwiazdy? Ten, który w szykach prowadzi ich wojsko, wszystkie je woła po imieniu. Spod takiej potęgi i olbrzymiej siły nikt się nie wymknie. Czemu mówisz, Jakubie, i ty, Izraelu, powtarzasz? Zakryta jest moja droga przed Panem i prawo moje przez Boga pominięte. Czy nie wiesz tego? Czy nie słyszałeś? Pan to Bóg wieczny, Stwórca krańców ziemi. On się nie męczy ani nie nuży. Jego mądrość jest niezgłębiona. On daje siłę zmęczonemu i pomnaża moc bezsilnego. Chłopcy się męczą i nużą, chwieją się, słabnąc młodzieńcy. Lecz ci, co zaufali Panu, odzyskują siły. Otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Każdy z nas niesie z sobą jakiś ciężar życia. Niejednokrotnie szukamy sposobu, by go z swoich bark zrzucić. A jeżeli jest to niemożliwe, to szukamy miejsca, osób, gdzie możemy znaleźć pokrzepienie, pocieszenie, wzmocnić swoje siły.
Dzisiaj w Ewangelii słyszymy słowa Chrystusa, które są zachętą. Cóż mówi do nas? Przyjdźcie do mnie wszyscy. Zobaczmy, że Bóg nie czyni żadnych wyborów między nami. Zaprasza do tego, aby każdy poczuł się zaproszony, by do Niego mógł przyjść. I ten, który jest blisko Niego, i ten, który do Niego drogę zagubił. Ponieważ Bóg w każdym z nas widzi swoje ukochane dziecko. I dlatego dzisiaj to słowo ma być przede wszystkim dla nas zachętą ku temu, aby do Jezusa zechcieć przyjść. Bo cóż oznacza przyjść do Jezusa w myśl dzisiejszej Ewangelii? Stanąć przed Nim takim, jakim się jest. Sercem często poranionym, może zagubionym, zniecierpliwionym i oddać cały ciężar swojego życia, bo On jest Bogiem Wszechmogącym. Może ten ciężar z nas zdjąć, ale może go pozostawić. A kiedy go zostawia, daj nam pokrzepienie. Jak się nam mówi, pierwsze czytanie Ewangelia wzmacnia nasze siły. W szczególny sposób czyni to wtedy, kiedy potrafimy wziąć na siebie Jego jarzmo. Czym ono jest, jarzmo Jezusowe? W języku biblijnym, w judaizmie to jest nic innego jak posłuszeństwo Bożemu prawu, Bożym przykazaniom i ufność w Bogu złożona. Zachęca, byśmy do Niego przyszli, a biorąc Jego jarzmo, tak naprawdę od Niego uczyli się posłuszeństwa Ojcu. Zauważmy, że my często nie chcemy być posłuszni Bogu. My z jednej strony chcemy iść za Chrystusem, ale z drugiej strony chcemy żyć po swojemu. Chcemy być blisko Jezusa, niejednokrotnie wchodzimy w grzech i niejednokrotnie ten grzech próbujemy usprawiedliwiać, bo nie mieliśmy wyjścia, bo tak trzeba było. Zawsze jest wyjście dla tego, kto ufa Bogu i kto w Niego wierzy.
Jezus się staje przed nami jako ten, który całkowicie jest posłuszny Ojcu. W Getsemani, kiedy widzi swój krzyż, mówi: Ojcze, nie moja, ale Twoja wola niech się wypełni. I to jest pytanie, które niesie Ewangelia dzisiaj. Czy jestem zdolny, zdolna do tego, by wejść w takie posłuszeństwo, by wola Boga się w moim życiu wypełniała? Czym ona jest? Myślę, że w jakimś stopniu, w jakimś sensie każdy z nas już wie, bo jest to wypełnienie powołania, jakim nas Bóg obdarzył. Ono nie jest łatwe. Jest naznaczone trudem, właśnie ciężarem w realizowaniu swojego życiowego, osobistego powołania. I niejednokrotnie będzie w nas pokusa, by od tego powołania uciec, by ciężar zminimalizować. A zapominamy o tym, że właśnie wtedy, kiedy jest trudno i ciężko, mamy przylgnąć do Jezusa i by wziąć na siebie Jego jarzmo, by od Niego uczyć się posłuszeństwa Ojcu i by w Nim złożyć swoją ufność. Dzisiaj potrzeba nam na nowo spojrzeć na siebie, na swoje powołanie, na swoje życie i zapytać się, czego tak naprawdę w sercu pragnę. Życia z Chrystusem, gdzie będzie krzyż, będzie trud. Czy szukam właśnie życia lekkiego, przyjemnego, czasami uwikłanego siebie w grzech, gdzie nie ma obecności Boga? Bo zobaczcie, że Bóg nie brzydzi się człowiekiem, człowieka miłuje. Bóg brzydzi się grzechem. Dlatego dzisiaj jesteśmy zaproszeni do tego, by przylgnąć do Jezusa, by wziąć na siebie Jego jarzmo, bo ono jest lekkie. I stąd dzisiaj patrzymy także na Maryję. Zobaczmy, że jej Bóg nie oszczędził cierpienia ani trudu. A jednak pomimo tego wszystkiego do końca była Bogu posłuszna. Nie szukała swojego sposobu na życie. Całkowicie ufała Bogu. I warto dziś w kontekście tego słowa sobie postawić pytanie, w jaki sposób ja, człowiek XXI wieku, słuchający tej Ewangelii, jestem posłuszny Bogu we wszystkim. A na ile potrzebuję Boga tylko do realizacji swoich celów, na ile potrafię Bogu całkowicie siebie powierzyć i walczyć o moją wierność dla Niego.
Jezus jest dla nas tego przepięknym przykładem. Prośmy o to, by właśnie wola Boga się wypełniała w naszym życiu, byśmy nigdy nie szukali siebie, ale Jego, a On za nagrodę wierności obiecuje niebo.
7 grudnia, w przeddzień 8 grudnia, <clears throat> który bardziej kojarzymy, uświadamiamy sobie właśnie w związku z uroczystością Niepokalanego Poczęcia Matki Bożej, ale nie wolno, nie należy, byłoby wielkim błędem, gdybyśmy tak po prostu przeszli bez zauważenia i zatrzymania się przy wielkim świętym starożytności Kościoła, starożytności chrześcijańskiej, właśnie przy świętym Ambrożym, święty Ambroży. Wyjątkowa osoba, postać, osobowość. I wcale nie jest tak, jakby się nam mogło wydawać, że czym dalej w historii, jakby do tyłu, prawda, to tym ci święci są jacyś tacy zamgleni dla nas, nie chcę powiedzieć mniej ważni, ale jacyś tacy mniej poznawalni, mniej uniwersalni. Więcej mówimy o świętych nam w czasie, w historii bliższych. Bardzo niesłusznie. Więc święty Ambroży, a też jeszcze warto sobie uświadomić kontekst liturgiczny. No jesteśmy tak w środku, właśnie środa, w środku drugiego tygodnia Adwentu. Wyjdźmy może od tej dzisiejszej modlitwy wstępnej, kolekty tak zwanej, która bardzo celnie, krótko, ale bardzo celnie charakteryzuje <clears throat> osobę świętego Ambrożego. Jak słyszeliśmy w tym wstępie, krótkim życiorysie, zaraz wrócę do tej modlitwy wstępnej. A więc święty Ambroży rzeczywiście był kluczową osobą w nawróceniu Augustyna, następnego wielkiego geniusza właściwie ludzkości i Kościoła, świętego Augustyna, potem też biskupa. To właśnie pod wpływem spotkań, a najpierw słuchania katechez, czasami się tam mówi kazań, ale tu chodzi właśnie o takie katechezy chrześcijańskie, pod wpływem słuchania właśnie słów Ambrożego, A Augustyn bardzo krytyczny, skądinąd retor, człowiek już obeznany w wielu sztukach starożytnych, szczególnie retoryce i w różnych prądach umysłowych, filozoficznych, więc nie patrzył się na, czy nie słuchał Ambrożego tak po prostu prosto, tak mówiąc delikatnie, ale z wielkim jednak fachowym podejściem i krytycyzmem. No i jak mówię, Ambroży, czy Pan Bóg przez słowa Ambrożego w Augustynie dokonał wielkich dzieł, no a potem Augustyn, przez niego Pan Bóg też wielkich dzieł dokonywał. A więc wróćmy do tej modlitwy wstępnej, która brzmiała w ten sposób. Boże, Ty dałeś świętego Ambrożego biskupa jako nauczyciela katolickiej wiary. Nie tylko przełożonego, szefa, administratora, dowódcy jakiegoś, ale przede wszystkim nauczyciela katolickiej wiary. Dzisiaj jest nie mniejsza potrzeba jak za czasów Ambrożego, III, IV, V wiek, pierwsze wieki, uczenia, nauczania katolickiej wiary. Dlaczego? Ponieważ ludzie po prostu mają puste głowy, jeśli chodzi o prawdy katolickiej wiary. To jest paradoksalnie lepsza sytuacja. To jest paradoksalnie lepsza sytuacja, bo do pustej głowy jeszcze coś, w ogóle do pustego naczynia coś tam jeszcze można włożyć, prawda, wlać. Natomiast w większości ludzie dzisiaj mają pełne głowy przeróżnych złych, nieprawdziwych wyobrażeń, lęków właśnie o wierze katolickiej. Odrzucają ją tak in blanco, nie wiedząc nawet, co odrzucają. <clears throat> No i to jest gorsza sytuacja, bo to tak trochę jak z zawodnikiem, sportowcem, który już nabył różnych złych nawyków i teraz dostaje go nowy trener i najpierw go musi oduczyć tych nawyków. No weź oducz takiego, co już ma pewne rzeczy, że tak powiem, wdrukowane, prawda, żeby oduczyć złych, żeby nauczać dobrych. Więc nauczyciel katolickiej wiary Ambroży w Mediolanie nie miał łatwej pracy.
I dalej charakteryzuje ta modlitwa wstępna Ambrożego: i dałeś nam i mężnego następcę apostołów, właśnie mężnego. Dlatego prosimy, wzbudź w swoim kościele biskupów według Twojego serca, aby właśnie nim rządzili, jak mówi ta modlitwa wstępna, właśnie mężnie. Dałeś nam mężnego nauczyciela, następcę apostołów, aby nim rządzili mężnie i roztropnie, mężnie i roztropnie. Bardzo krótko, konkretnie, trafiający, jak to się mówi, w punkt. To znaczy mężnie rządzić, to przede wszystkim nie ulegać szantażowi, który ma spowodować lęk. Przecież zło, ten świat i przeróżne naciski szantażują właśnie przede wszystkim tych nauczycieli katolickiej wiary, wprowadzają w przeróżne lęki, żeby przestali być mężni, stali się miękcy. No a roztropnie, no to znaczy nie naiwnie, nie krótkowzrocznie, przewidując następstwa swoich, nie tylko swoich działań, bo przecież wszystko jakoś jedno z drugiego wynika, prawda? Człowiek nieroztropny, no, można by nazwać jeszcze innymi słowami, ale nie chcę ich tutaj w tym świętym miejscu używać. Otóż właśnie, to są te najważniejsze cechy, którymi się wyróżniał święty Ambroży. Nauczał katolickiej wiary mężnie, roztropnie, do tego stopnia, że to nauczanie pociągnęło, nie chcę powiedzieć złamało, bo tu nie chodzi o jakiś, nie wiem, akt przemocy, tylko właśnie pociągnęło takiego człowieka, jak był Augustyn, żyjący wtedy bardzo nie po chrześcijańsku, ale jeszcze miał wsparcie, jak wiemy, swojej świętej matki Moniki, która wspierała go modlitwą. I słyszymy dzisiaj teksty wspaniałe z proroka Izajasza, zachęcające właśnie do ufności Bogu, bo ci, co zaufali Panu, jak mówi Izajasz w ostatnim zdaniu tego pierwszego dzisiejszego czytania, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą. Jaka wielka jest wartość nie dająca się zamienić na nic innego właśnie ufności, zaufania Panu.
Ufam Tobie. Jezu, Tobie ufam, Ciebie się trzymam. I znowu, nie jak wielu ma to pokręcone w głowie, że ufam Tobie, że będziesz robił, co Ci powiem. To wtedy będę Ci ufał. To nie, nie, nie. Nic z tych rzeczy. Ufam Tobie tak, jak mnie prowadzisz. Czyli ja idę za Tobą, a nie Ciebie sprawdzam, kontroluję, wystawiam Ci cenzurki, robię fochy jakieś i tak dalej, szantażuję, tylko ufam. Ufam to tak jak za przewodnikiem górskim, który zna bezpieczne przejścia, ale trzeba też rzeczywiście się go trzymać, bo można spaść ze skały. Ufam Ci. I to jest właśnie klucz do wiary. No i właściwie tak samo, podobnie przemawia do nas dzisiaj Pan Jezus. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Przyjdźcie do mnie, zaufajcie mi. I Pan Jezus, zauważmy, że nie mówi, a ja zdejmę z was wasze właśnie te obciążenia, wasze krzyże. Nie, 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 nie zdejmę. Pokrzepię, pokrzepię. Bo jesteśmy na drodze do nieba. Daj Boże, ewentualnie, o ile w ogóle sobie to wszyscy uświadamiają. A to nie jest coś oczywistego. A ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo, uczcie się ode mnie, bo to moje jarzmo, czyli swoje życie niesione ze mną, można nieść tylko właśnie tak jak ja. Jestem cichy sercem, mówi Pan Jezus, i cichy i pokornego serca. Właśnie w takiej wewnętrznym takim wyciszeniu przed Bogiem. I w pokorze możemy z Panem Jezusem, z Panem Bogiem nieść nasze życie. Tak jak Pan Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii. Bo jestem cichy i pokornego serca. W wyciszeniu i w pokorze. I wtedy znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. I wtedy się przekonacie, że moje jarzmo właściwie jest, nie że przestaje istnieć, ale ono jest słodkie. To jest jakieś jarzmo, które dolega, czuje je na sobie, ale na nic innego bym nie zamienił. Jest słodkie, a brzemię lekkie. Natomiast właśnie taka głośna, pełna pychy narracja, propaganda świata właśnie ludziom życie jeszcze utrudnia. Zauważcie, że ci, którzy idą za Panem Jezusem, rzeczywiście niosą swoje życie, o nich Właściwie w mediach właściwie nie słychać. A kogo najbardziej słychać? No tych, którzy się buntują, tych, którzy właśnie mieszają, jak to się mówi, w głowach. O nich najbardziej słychać. Właśnie głośna pycha. Pycha jest zawsze głośna. Wszędzie, gdzie się pojawi, musi być widziany, słyszany, prawda, adorowany, bo inaczej w ciszy i pokorze nie wytrzyma sam z sobą. Chciałbym też na koniec przytoczyć kilka oryginalnych, tak powiem, słów świętego Ambrożego, z którymi osoby, no my kapłani oczywiście, ale i inni, którzy ewentualnie modlą się brewiarzem codziennie, to w godzinie czytań, drugie czytanie akurat na dzisiejsze wspomnienie świętego Ambrożego przynosi taki fragment z listu świętego Ambrożego do biskupa Konstancjusza, jakiegoś tam biskupa, który gdzieś pewnie w pobliżu gdzieś był biskupem i święty Ambroży <clears throat> pisze do niego między innymi takie słowa. Cała ta wypowiedź jest zatytułowana Oświecaj wiernych przez swoje słowa. Oświecaj wiernych, a nie zaciemniaj im obraz przez swoje słowa. I mówi święty Ambroży coś takiego. Przyjąłeś urząd kapłański i siedząc przy sterze kościoła przeprowadzasz ten statek przez wiry morskie. Trzymaj więc mocno ster wiary, abyś się nie poddał potężnym falom nawałnic tego świata. Wielkie to i rozległe morze, ale się go nie lękaj, albowiem sam Pan krąg ziemi na morzach osadził i utwierdził ponad rzekami. Niech więc Twoje słowa płyną obficie, niech będą przejrzyste i jasne. W ten sposób dasz Twojemu ludowi pouczenie, które go pociągnie, właśnie tak jak pociągały Augustyna słowa Ambrożego. Dasz ludowi pouczenie, które go pociągnie, a lud ten, urzeczony tym, co mówisz, pójdzie za tobą z dobrej woli tam, dokąd go prowadzisz. To, co mówisz, niech będzie pełne treści. Salomon tak to określa. Na wargach rozumnego jest mądrość. I jeszcze, usta rozumnych szerzą umiejętność. To znaczy, niech to, co mówisz, będzie oczywiste i zrozumiałe samo przez się, a wtedy twoje wywody nie będą potrzebowały innego jeszcze uzasadnienia, lecz będą same w sobie dowodem.
I niech nie wychodzi z twoich ust żadne słowo zawieszone w próżni i pozbawione znaczenia. IV wiek. Odległy od nas? Wręcz odwrotnie. Wręcz odwrotnie. Jak widzimy, mamy się o co modlić. Dziękujmy za takie perły, takie w najlepszym rozumieniu tego słowa gwiazdy, właśnie jak święty Ambroży. Zajmijmy się też tym świętym jako przewodnikom. Chwal i błogosław duszo moja Pana. Amen.